Cześć wam wszystkim, ja jestem Jurasz Joker, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy znów sobie grać właśnie w tej Minecraft Skyblock Survival. W przeciwieństwie do środy, tam gdzie... No tutaj właśnie, tam właśnie byłem chory, czy tam ogólnie smerkałem, to dzisiaj jeszcze tak, ale dzisiaj już mniej, więc może to najpierw sobie tutaj wyłączę muzykę, żeby mi tutaj nie zagłuszała. No i możemy tutaj właśnie zaczynać. Ogólnie rzecz biorąc, mam tutaj właśnie różne przedmioty. No i będę chciał tutaj znaleźć jakieś nowe rzeczy. Bo no, na razie mamy tutaj tylko te rzeczy. No to właśnie coś już do jedzenia. Właśnie to sobie troszeczkę trochę ściszę. Mamy to również płytę, jakieś cegły, pióra, to... Wiem, że mam to mimo tylko oraz nasiona, tylko bez wody to będzie tutaj trudno dosyć. Będę musiał znaleźć jakąś wodę, ewentualnie może jakiś lód, bo często właśnie ten Roxu, który robił tą mapę, to na pewno często korzysta, chociaż tam coś tam jest, poczekajcie. Co tam jest? A, tam jest jakaś wioska! Dobra, tak nisko to... Dobra. Dobrze, więc najpierw co możemy się zająć? Dobra, więc najpierw może sobie poeksplorujmy najbliższy teren, bo tutaj właśnie nasionka nasza. Dobra, zobaczmy, gdzie w ogóle jeszcze nie byliśmy. Czy jest właśnie takie miejsce właśnie tak, gdzie możemy się ruszać, gdzie jeszcze nie byliśmy. Bo tam jeszcze nie byliśmy, ale musimy tam właśnie zdobyć bloki, żeby tam się podsadzać, tam właśnie zejść, to potem wrócić. Dobra, więc może zniszczmy tylko trochę bloków, chociaż mogę zrobić siekierę, no to... Ale mogę zrobić siekierę, byłoby łatwiejsze niż go łapą. Dobra, wracajmy tutaj się do tego. I zróbmy sobie jakąś siekierę, bo najwyższy już czas. Tu jest mnóstwo drewna, a ja jakby jego łapał. Dobra. No tutaj to. I właśnie zrobię sobie najpierw to. Właśnie to potrzebuję więcej tego, dobra. Żeby to mi nie spadło. Sobie to sobie tutaj.
Okej. Tak, tak, tak. Tak, tak. I mamy tu... Nie! Nie, źle zrobiłem. Nie, nie chcę żadnego kilofa, nie. Dobra. Trudno, wyrzucam to. Chociaż nie, ale jestem... Ech. Muszę to przecież wykorzystać, to nie. Ale trudno. Dzisiaj jeszcze też trochę właśnie tak smarkam, ale mniej. Dobra, to nie zrobię teraz tego samego błędu. Dobra, tak, tak, tak i mam siekierę. Mam siekierę, dobra. No się tylko drewnianą, bo to nie mam żadnego kamienia. A dzięki właśnie tej siekierze będzie wszystko łatwiejsze. Dobra, zbierzmy trochę tego tutaj desek. Może tam coś jest na dole. Cennego. Mhm. Jeszcze zobaczmy, jak tam jest nisko. To będę się tam się dostać tam. Oraz tam wyjść. Chociaż tam tutaj właśnie, co właśnie jest tutaj na górze? Właśnie po przyszłości tam sobie zobaczymy. Co jest na górze, a tam właśnie nad nami. Ło! Tam coś jest na dole? To jest mała taka ta. Ale po co mam tam schodzić? No chyba, że tam jest jakaś super skrzynka z jakimiś super przedmiotami. Dobra. Idziemy dalej. Mhm. Mamy przy okazji jakieś jedzenie tutaj. Na wszelki wypadek. Może zrobię sobie to ekwipunku. No i gdzie jest ten... To. O, tutaj jest. Dobra. Dobra. Sobie chlebek zjem. Trochę to ściszę. Ten... Dobra. Wystarczy, dobra. Jest wystarczająco, żeby mnie słychać. Więc bierzmy trochę tych desek, żeby się podsadzić. No i Iwo. Iwo. Dobra, jestem już z powrotem po tym, jak mój młodszy brat tutaj przyszedł i trochę właśnie narobił zamieszania, ale już jestem. Dobra, dalej sobie tutaj zbieramy tych trochę desek.
Okej. O, dobra. Troszeczkę nam się jeszcze przyda tutaj tych desek, żeby... O, niedługo powinienem iść spać. O, zobaczymy, czy tyle nam wystarczy tych desek. No jeszcze nie, tylko kilka. Dobra, to jeszcze to. Dobra, więc chyba to jeszcze tyle wystarczy tego tutaj. O, dobrze, więc jakby tutaj tam zejść, tam nie połamając sobie kości. Dobra. No, tyle mi desek wystarczy, żeby tam się podsadzić. Dobra, no co mamy tu? Wow, enchant, powolne upadanie, to się przyda. Książkę mamy do enchant, nici mam tutaj. Jakaś płyta oraz kartki. Dobra, kartki się przydadzą na enchant, na te książki. Dobra, zbiór również to, o ile mi nie spadnie. O, nie spadło, dobra. Więc muszę teraz to się podsadzić. Enchant się przyda. Dobra, więc tyk, tyk, tyk się podsadzamy, żeby nic mnie nie tutaj nie zepchnęło. O, tu wystarczyło. Dobra. Teraz te do bazy to odłożyć i zobaczymy, co tam jest na górze nad nami. Czyli wiecie, tam ta... O, ta, tutaj to. Czy tam jest w ogóle coś na górze? Czy tam właśnie jest taka pułapka, żeby stracić tam dużo desek, podsadzając się. Aj. Dobra. Tutaj coś widać właśnie, no może na wszelki wypadek jednak tam wejdę, tam na górę. A najpierw tam odstawię te przedmioty. O, królik kolejny! Więc tym razem ten sam gościu nie spadnij, bo to ja chciałbym cię... No ej, gościu, nie No kurde, no znowu, no. Nie spadajcie mi tutaj te króliki, no. Tylko się króliki tutaj spełnią, a nie jakieś owce czy krowy. One tak normalnie to się nie spadają. Bo te króliki popełniają sobą samobójstwo. Dobra, mamy tutaj właśnie schowamy, chowamy, chociaż te nici mógłbym właśnie przerobić na łuk. Właściwie to mógłbym przerobić sobie to na łuk. Dobra, tutaj właśnie odkładam to. Kartki mi się przydadzą do enchantu.
Dobra. Okej, mamy tutaj to i sobie teraz zrobimy sobie to łuk sobie zrobimy z tego. I mamy tutaj łuk. Choć tylko teraz tutaj właśnie jeszcze nie mamy czym strzelać, bo mamy tutaj pióra, dużo tych patyków, ale nie mamy tutaj tego. Więc na razie łuk jest bezużyteczny, ale mamy przynajmniej właśnie będziemy mogli czymś strzelać. Z czego strzelać raczej. Dobra, właśnie teraz się prześpimy właśnie to się w naszym łóżku. No i tam coś się spełni. Dobra. No. Kładź się. Kładź się. Dobra, my się już się położyli. Z patykiem w ręku. Tylko coś zrobię. Okej. Dobra, więc teraz idziemy tam sprawdzić, co jest tam na górze, tam tutaj. Czy tam coś w ogóle jest. Ej, coś mi tutaj pajęczyna? E? Dobra, nie mamy już pajęczyny. Co jest? O. Dobra, zobaczmy, co tutaj coś jest. Nic nie ma? Dobra. Nic tutaj nie ma, no. Aha, chociaż jest tutaj właśnie jakaś skrzynka, tylko muszę jakoś tam się podsadzić tymi tutaj deskami. O, mi spadło tutaj na dół. Dobra, tutaj właśnie mamy ziemię i ziemię również wykorzystamy do tego. Gdzie tutaj wypadła ta ziemia? Nie, nie, ta gdzieś zniknęła. O, dobra, jeszcze przyda się kilka tych tutaj to. Okej. A gdzie to mi wypada te drewno? Dobra, bo tutaj gdzieś jakieś mam 6 właśnie tego drewna. Zobaczymy, czy tam tyle wystarczy tutaj. Dobra. Dobra. O, i tu jeszcze jeden również mamy w zapasie. Dobra, mamy tutaj proch dużo tego i rozgniłe mięso. To chyba trzeba się tam gdzieś w jednej z wiosek będzie jakiś gość, który handluje tymi zgniłymi mięsami. To mi się zdarza, ale mamy tutaj proch, żeby można było ewentualnie do dynamitu, czy tam TNT. Ewentualnie do jakichś pułapek. Przydaje się jeszcze czerwony kamień. A ewentualnie, chociaż nie, bo jeśli mamy tutaj właśnie już tak drewna, mamy tutaj również dużo właśnie, tak możemy zrobić z tego płytki tej drewnianej, ale mamy tutaj pułapki. Tylko przydałoby się jeszcze piasek. Ale tutaj nie mamy piasku, ewentualnie tam jest piasek, więc może w przyszłości damy radę zbudować jakieś pułapki z TNT.
Kto wie, dobra, tutaj właśnie już byliśmy, więc może jeszcze w tym odcinku zejdziemy do kopalni, tej kopalni, bo tam jeszcze jest trochę przedmiotów. A potem jak to zrobimy, to może jeszcze w przyszłości może dołączymy do tej wioski tutaj. Dobra. Ja tutaj właśnie już schodzę. To dziwnie wygląda. Muszę zrobić tutaj przejście, bo tutaj nie będę mógł jak przejść. Okej. Dobrze. Tam widzę jeszcze jakąś zimową wioskę, więc będzie coś zwiedzać w przyszłości. No bo tutaj właśnie to, okej. Bo jak tam jest na daleko od naszej bazy tutaj? Ta wioska. No musimy trochę się podsadzić. Tutaj widzę już pierwszą skrzynkę. Gdzieś tam na pewno są jakieś skrzynki jeszcze. A tam jest jakaś, wiesz, tam skrzynka. Więc tutaj właśnie już, żeby... Niedługo powinien zrobić jakiś nowy miecz właśnie z jakiś blok. O, już mi spadła. Bo tam właśnie mamy w bazie żelazny miecz. Tutaj... Spada mi wszystko tutaj. Okej, to jest tam widzę już jakiś deskę mamy. Okej. Chyba tyle tych desek wystarczy, żeby tutaj... Chyba tak. Zobaczmy, czy tutaj tyle wystarczy. O, to jeszcze jest zejście na dół, więc może się uda. Okej. Okej. Właśnie balansujemy na krawędzi. O, i mamy tutaj udało się. Tutaj tak zrobić, żeby tutaj się nic... I mamy tutaj fajne zejście tutaj. I super, mamy tutaj kolejną skrzyneczkę, mamy w niej kolejne jajka. Tutaj mamy to, to i kolejne sadzonki. Przydał się właśnie do się robienia właśnie drewna, a tutaj właśnie może z tych właśnie wypadnie jakaś mała szansa, że wypadnie kura, chociaż ostatnio się nie udało. Kto wie, może tym razem się uda. Do naszej małej zagrody. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy, czy jest w ogóle jeszcze jakaś skrzynka. Bo raczej tutaj powinna być jakaś skrzynka. O, tu widzę kolejną skrzynkę. O, to już jest jakaś skrzynka. Zobaczmy, co w niej jest. Bo tutaj znowu jakieś zgniłe mięso oraz trochę prochu. Ja biorę wszystko z takich rzeczy, bo mogą się w przyszłości przydać.
Dobra, o, ty wskoczyłem na to. To właśnie powinienem się niedługo zwijać do swojej bazy, żeby to zdążyć przed zmrokiem. Żeby mnie potwory nie zjadły. Chociaż nie, to powinienem sobie trochę tam tych potworów pobić. O, to właśnie jest, jeśli tak jest, to jest niedaleko do wioski. Dobra. Powinienem chyba już powoli się zbierać. To zbierz tylko ostatnią skrzynkę. Potem właśnie... O, mamy kolejne żelazo tutaj, przyda się właśnie do tych żelaznych rzeczy. Potem sobie kiedy wrócimy, zrobimy sobie tutaj żelazny miecz oraz żelazną siekierę. Dobra, więc przydadzą się tutaj deski. Żeby tutaj wrócić na górę. No i już tutaj niektóre rzeczy wypadają. O, dobra, tutaj jest. Tory tutaj właśnie nie potrzebuję. Po co mi jakieś tory tutaj? Na skyblocku. Dobra. Więc idziemy. Ktoś jeszcze gdzieś jakąś skrzynkę? Jeśli gdzieś tutaj są jeszcze jakieś skrzynki, bo tutaj na razie nie widzę żadnych. Ale potem będę zwiedzać w następnym odcinku. Dobra, jeszcze jakieś drewno. Jeszcze mamy już na wyczerpaniu już, tak. Okej, no to właśnie tutaj przejście, to się skończyła siekiera. I właśnie... O, wyrosło nam nowe drzewo, super! Właśnie dwa drzewa co nam wyrosły. Okej. Okej. Przydadzą się nam do... Jeśli będzie nam wypadnie jakiś tam... Wypadną z tych drzewek. Jakieś drewno na pewno wypadnie oraz może możliwe, że jakieś jabłuszka. Dobra, właśnie to możemy odłożyć. Po co jakieś glony? To... O, to zostawiam sobie, to mogę wywalić, to też tutaj jest, jedzenie tutaj sobie zostawiam, jedzenie tutaj sobie zostawiam. A się to, czy mogę robić kolejne zupki grzybowe właśnie z tych grzybów? To ja nie wiem.
Dobra, zobaczymy, czy właśnie da się robić z tych grzybów zupki grzybowe. Dobra, czy może jakoś tak? Czy jakoś tak? Czy można może obłożyć około tutaj właśnie tego? A tutaj wylądowały się, dziwiłem, gdzie mi się podziały te przedmioty. Dobra, więc może sobie tutaj, żeby były jakieś kury. Już to sobie zabiorę nasiona. O, mam nadzieję, że coś z tego... O! Wyleciała! Kura wyleciało! O, dobra, dobra, kurczaku. Proszę, to dajcie to. No się mam pierwszego kurczaka do swojej farmy, nice! Tylko muszę sprawdzić, żeby właśnie tutaj nie zginął. Dobra, więc ja mam pierwszego kurczaka, jest jakieś właśnie osiągnięcie, tylko żeby go nie zabił przez jakiś tam przypadek. Bo raczej właśnie go tutaj zagrodziłem ze wszystkich stron, więc właśnie teoretycznie nie powinien się stąd wydostać. Bo w końcu z pierwszego kurczaka. Tylko przydał mu się jeszcze drugi jakiś. Dobra. W następnym odcinku spróbujemy się tam zejść, tam zdobyć tam jakieś inne rzeczy. Oraz spróbujemy tutaj zrobić jakieś żelazne przedmioty oraz zniszczyć tamte drewno. Więc to by było chyba na tyle właśnie z tej dzisiejszej strony. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, aby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków oraz trzymajcie się. Pa!